Laureaci, goście honorowi, członkowie oraz przyjaciele Stowarzyszenia Prasoznawczego Stopka uczestniczyli w uroczystej gali wręczenia nagród laureatom konkursów Narew Ludzie, Przyroda, Kultura. Jeszcze przed wręczeniem nagród uczestnicy spotkania obejrzeli film inspirowany nadnarwiańską przyrodą. Uroczystą galę w Centrum Kultury przy Szkołach Katolickich poprzedził wernisaż wystawy fotografii w Muzeum Północno-Mazowieckim. Plon konkursu zostanie opublikowany w przygotowanej przez Stopkę Wielkiej Księdze Narwiańskiej, powiedział Stanisław Zagórski, prezes Stowarzyszenia Stopka.
Jest to niewątpliwie największe przedsięwzięcie stowarzyszenia naszego, Społecznego Stowarzyszenia Prasoznawczego Stopka. No, zamierzone od razu jako wielka rzecz, bo jeśli się ogłasza równocześnie parę konkursów. Konkurs na y, esej, na reportaż, na fotoreportaż, na starą fotografię. To już to, ta ilość wskazuje, że będzie ogromny napływ materiału. I takie bogactwo teraz mamy. Pytanie, co my z tym bogactwem zrobimy. Na pewno zapowiadaliśmy, że się ukaże Wielka Księga Narwiańska, bo to wszystko dotyczy Narwi i jej dorzecza. Te wszystkie wysiłki reporterów, fotoreporterów, to oni tam utworali życie nad tym. Jest to życie bogate, pięknie zdokumentowane.
Wręczenie nagród rozpoczęło się od uhonorowania laureatów konkursu na esej. Przewodniczącym w tej części konkursu był profesor Janusz Tazbir.
Tego rodzaju konkurs, jaki się dzisiaj finalizuje w Łomży, nie jest czymś nowym w skali krajowej. My wszyscy jesteśmy na etapie poszukiwania korzeni. I to szczególnie silnie widać w tym konkursie łomżyńskim. Ludzie chcą wiedzieć, jaka była ich przeszłość, jak się zachowywali przodkowie i równocześnie poczuć się godnymi tych, którzy byli ongiś przed nami.
To jest konkurs obliczony na przyszłe pokolenie, żeby po prostu wiedziało, wiedziało, do jakich tradycji nawiązywać i jakimi rzeczami się szczycić i jakich rzeczy się wstydzić.
Dwie równorzędne nagrody za esej otrzymali Włodzimierz Karol Pesel i Bogumił Staszek. Wyróżnienia otrzymali Izabela Pajdała-Kusińska i Marek Kochanowski.
Ten esej dotyczy wyobrażenia Białegostoku jako miasta na peryferiach, miasta niekoniecznie ładnego, które to wyobrażenie staram się skonfrontować z rzeczywistością i z różnego typu źródłami, to znaczy z wyobrażeniami potocznymi, opowiadaniem Marii Dąbrowskiej czy albumami, które w różnych okresach dwudziestego wieku były wydawane. Czyli chcę pokazać, że to miasto uważane jako uważane za peryferyjne ma swoje esprit, ma swojego ducha i swoją urodę.
Przewodniczącym konkursu na reportaż był redaktor Marek Miller.
Reportaż jako opowiadanie o tym, co się zdarzyło, co rzeczywiście miało miejsce, jako rzecz podtrzymująca więź społeczną, wspólnotę, jej trwanie i rozwój, jest w ogóle fundamentalne w czasach tak niezwykłego nadmiaru i pośpiechu, w jakim się znajdujemy. To pytanie jest podstawowe. Ludzie zawsze chcieli zapisać to, co się z nimi dzieje w formie kroniki, Francuzi w formie wielkiej encyklopedii, prawda? I w czasie ogromnych przemian, jakie przeżywa nasz kraj, taka definicja jest bodaj najważniejszą. Myślę, że to jest konkurs o micie, o śledzeniu mitu. Mitu w tym sensie, w tym rozumieniu, że to jest historia, która nadaje opowieści najgłębszy sens.
W konkursie na reportaż pierwszą nagrodę zdobyła Dorota Sokołowska. Wyróżnienia otrzymali Adam Bogoryja-Zakrzewski i Marek Prus. Nagrodą specjalną został uhonorowany Wojciech Giełżyński, nieobecny na wręczeniu nagród.
Reportaż to jest coś bardzo osobistego. Ja myślę, że musiałam zatoczyć koło, to znaczy wyjść czy wyjechać z Łomży przed kilkunastu laty, pojechać do miasta, do Białegostoku, poznać tereny na wschód jeszcze bardziej, żeby zrozumieć, czym tak naprawdę ta miejscowość, w której się wychowałam, w której dorastałam i którą noszę na sercu, co ona mi dała i co ze mną, co właściwie mogę zrobić z tą wiedzą. I rzeczywiście to koło wróciło do mnie, bo kiedy dowiedziałam się o tym, że jest ogłoszony konkurs, pomyślałam, że Narew, przy której mieszkam, odkładała się we mnie takimi pokładami, że właściwie czas najwyższy, żeby napisać o tym wszystkim, co jest najważniejsze w tej rzece, jak ona kształtuje ludzi, jak ona wpływa na życie ludzi, jak ona wybiera sobie tych ludzi, którzy tutaj decydują się mieszkać. I wydaje mi się, że reportaż jest taką właśnie formą, w której możemy najpełniej pokazać losy różnych ludzi, którzy poświęcają się dla tego małego miejsca, które wybierają.
Wręczone zostały także nagrody za fotoreportaż. Przewodniczącym konkursu był Andrzej Zygmuntowicz.
Tematem przewodnim jest Narew, ale też jest podtytuł Ludzie, przyroda, kultura.
W związku z tym wiadomo, że na wystawie muszą się znaleźć bardzo różne pomysły dotyczące tego, co dzieje się nad Narwią i no trochę szerzej, bo to też sąsiedzkie tereny, czyli dopływy Narwi. Pracując nad tymi zdjęciami, całe jury zastanawiało się, którą wersję opowieści wybrać, w sensie, czy zajmujemy się bardzo nowoczesnym podejściem do fotografii, czy też uszanujemy, że Narew, czy w ogóle te elementy o stałym charakterze trwają i są takim wyznacznikiem zmieniającej się kultury, ale jednak mają korzenie gdzieś tam w historii i w tej historii są osadzone. I też żeśmy podjęli decyzję, że będziemy starać się wybrać materiał na wystawę, żeby pokazać, no można powiedzieć, wielowątkowość życia, czyli że z jednej strony istnieją te pomysły takie nawiązujące do historii, pewnego spokojnego, tradycyjnego życia z elementami o zdecydowanie historycznym charakterze, ale że i te okolice nadnarwiańskie zmieniają się jak cała współczesność, jak cała Polska, ale szerzej przestrzenie narewskie przynależą do Europy i w związku z tym też żeśmy patrzyli, jak te elementy takich wzorców kulturowych, które do nas docierają ze świata, są przyjmowane przez no, mieszkańców.
Pierwszą nagrodę za fotoreportaż zdobył Andrzej Tuchliński.
Rzeka jest jakby wspólnym mianownikiem do tego wszystkiego, co się dzieje na zdjęciach, do tego, znaczy jest też takim, daje możliwość pokazania, jak wygląda ten region Polski, bo przechodzi, przepływa przez różne miejsca. Dzięki temu możemy zobaczyć właśnie, jak wygląda prom na Narwi, jak wyglądają miasta nad Narwią, jakie są obyczaje. Wszystko dzieje się w, w, w obrębie rzeki. Znam tę północno-wschodnią Polskę sprzed dziesięciu lat, jak pracowałem na Podlasiu jako fotograf Polskiej Agencji Prasowej i zobaczyłem ją teraz po, po tych dziesięciu dwunastu latach i strasznie się zmieniła. Widać właśnie rozwój, widać technikę.
Drugą nagrodę otrzymał Marek Dolecki.
Tematyka konkursu skierowana do tego, co robię. Natomiast jak zacząłem przeglądać te zdjęcia, stwierdziłem, jak w ostatnich kilku latach szybciutko poleciał czas. Ja te zdjęcia wykonywałem, nie mogę powiedzieć, że z pełną świadomością i tak dalej. Albo robiłem to intuicyjnie, a z całą pewnością nie przewidziałem, że życie poleci tak szybko. Tu nie ma co płakać nad tym, bo jest tak, jak jest po prostu i rolnik ma prawo żyć godnie i nowocześnie, ale że te pewne obyczaje tych ludzi, Te pewne takie nawyki do tradycji, do przesądów nawet, prawda? Tu jakieś babcie, które uzdrowicielki i tak dalej, i tak dalej, że to tak szybko zginie z tego pejzażu. I właściwie z jednej strony można powiedzieć, że no dobrze, no, wieś ma prawo żyć godnie, prawda? A z drugiej taki sentyment trochę, no tak szkoda, że tego nie ma już.
Wyróżnienia otrzymali Tomasz Lendo i Maciej Skawiński. Wręczone zostały także nagrody w dziedzinie starej fotografii. Otrzymali je Władysław Jabłoński, Marian Olechnowicz oraz Hanji Semaniuk z Grodna na Białorusi. Uczestnicy uroczystej gali wysłuchali także koncertu Filharmonii Kameralnej w Łomży. Z orkiestrą wystąpiła Agnieszka Pias, solistka Warszawskiej Opery Kameralnej.
Nie znaj nadziei ni strachu, dobru nie ufaj jak złu. Róży nie miały zapachu, Pieśni dźwięczały bez słów. Milkły za oknem me ptaki, żadna nie chwiała się gałąź. Świat wydawał mi się taki, bo serce moje spało. Nagle się stało wiosennie, wszędzie harmonia i rytm. Mocno pachniały zacienie, świat cały płonął i kwitł. Piękniej się żyło i jaśniej, rzeczy znalazły swój sens. Księżyc ogromny jak w baśni srebrzył na jawie mój sen.